Dzień dobry Państwu. Mecze pucharowe zawsze się rządzą swoimi prawami. Na pewno tutaj nie przyjechaliśmy na wycieczkę i było to widać na boisku. Spotkały się, ja uważam, w dzisiejszym dniu dwa dobrze dysponowane zespoły, dobrze przygotowane dwa zespoły motorycznie, bo to też jest szacunek dla zawodników jednej i drugiej drużyny stworzyć takie widowisko przez sto dwadzieścia minut, gdzie nikt nie odstawił głowy, nogi do końca. Wiele sytuacji podbramkowych, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Do pewnego momentu ciężko było wskazać zespół lepszy. My byliśmy lepsi po prostu o większą ilość bramek. Także jeszcze raz tutaj szacunek dla, dla zawodników za takie widowisko. Cieszymy się my, że awansowaliśmy do półfinału. Jedyne co tutaj, jaka strata, to strata zawodnika, faul w środku pola. Widać z tego, że bardzo poważna kontuzja. No i kilka kartek, które eliminują mi zawodników na półfinał, także to też są straty. Ale trzeba się cieszyć z tego, co dzisiaj, co na dzisiaj zrobiliśmy zarówno w lidze, jak i w pucharze. Dziękuję.
Dziękujemy trener gospodarzy Adam Fedoruk.
Dobry wieczór Państwu. Jaki wynik, taki nastrój. Tak można to szybko skwitować, ponieważ e, po pasjonującym widowisku jednak odpadamy z Pucharu Polski, a, a wiadomo, że mieliśmy cel, żeby przejść i zwyciężyć Arkę, żeby grać dalej w półfinale, a potem w finale. Myślę, że dzisiejsze widowisko mogło się wszystkim podobać. Pierwsze, że tak powiem, dziewięćdziesiąt minut to naprawdę no, pasjonująca gra i wiele, wiele spięć. Yy, dlatego też byliśmy nastawieni bardzo agresywnie. Ten faul to oczywiście przypadek i kontuzja piłkarza Arki, także to nie było oczywiście zamierzone. My chcieliśmy grać w piłkę, chcieliśmy grać agresywnie, chcieliśmy stwarzać sytuację i tak ten mecz właśnie wyglądał. Pierwsi zdobyliśmy bramkę i tutaj gdzieś właśnie yy, jakieś drobne, nieuważne yy, zagranie piłki, strata, poszła szybka kontra i, i dostaliśmy bramkę na jeden jeden. Yy, Mi się wydaje, że yy, takie mecze to faktycznie yy, są, są, są trudne dla, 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 dla zespołu, ponieważ tak, no, w dzisiejszym meczu kluczem do, do zwycięstwa gości była dogrywka. To było to właśnie ten czas, kiedy, kiedy, kiedy są wszyscy bardzo zmęczeni i, i w zasadzie Arka była tym zespołem, który zdobyła bramkę i miała tą przewagę mentalną, że mogła sobie spokojnie pozwolić na, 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 na obronę wyniku, a wiadomo, w dogrywce gra się bardzo ciężko, zresztą murawa była bardzo nasiąknięta, było bardzo grząsko i dlatego, i dlatego ten mecz, ten mecz wygrała. Ja oczywiście dziękuję ze swojej strony i sztabu szkoleniowemu z piłkarzom za naprawdę za zaangażowanie. Rozmawialiśmy dzisiaj przed meczem, mówiliśmy sobie otwarcie, że chcemy zagrać wspaniałe widowisko. Wszyscy zawodnicy byli bardzo mocno zaangażowani i za to właśnie im dziękuję. Mi się wydaje, że jeszcze warto też powiedzieć, że w dzisiejszym meczu zagrało kilku młodzieżowców. To też jest jeden z naszych celów, żeby, żeby promować młodzież.
I z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Natomiast, tak jak powiedziałem na wstępie, gratuluję trenerowi i, przeciwnik i przeciwnikom wygranego meczu. Natomiast my odpadamy i to jest, i to jest na pewno nas troszeczkę boli, ale zostaje nam liga, walczymy o to, żeby piąć się w górę tabeli i przygotowujemy się do następnych meczów.